Spotykamy się dzisiaj, jest to pokłosie naszych rozmów z panem ministrem w ubiegłą środę. Pan minister w ubiegłą środę starał się z nami bardzo koncyliacyjnie, bardzo zgodnie. Wszystko nam obiecał, cośmy tylko chcieli, tylko jedna rzecz, że już widzimy, że po dzisiejszej nawet wypowiedzi w Polsacie porannej niczego nie zamierza spełnić. Mówi dalej, że nic nie może. Pytam, dlaczego jeszcze jest ministrem. Proszę Państwa, ustalenia były takie, że zboże y, przestanie jechać do Polski. Do Polski w rozumieniu polskie porty, polskie, y, polskie firmy, polska przetwórczość. Będzie jechało do Francji, będzie jechało do Niemiec, ale nie do portu, gdzie wypiera nasze zboże. Miały być wzmożone kontrole na granicy. Dzisiaj co pan minister mówi? Ano, że w porcie będą kontrole. Ano, że kontrole będą prowadzone w firmach, które kupują. Pytam, czy ktoś widział jeden wagon, żeby wracał ze zbożem na Ukrainę, bo było złe? Nikt tego nie widział. To już zostanie w kraju. Pytam, dlaczego nie można tego przyhamować? Proszę Państwa, dzisiaj stoimy już cztery miesiące do żniw. Już nie mamy czasu, żeby naj, w najlepszym wy, wypadku sprzedawać, wypychać z Polski po siedemset tysięcy ton. To sprzedamy ile? dwa i pół, trzy miliony ton? Pan minister dalej nam opowiada, że trzy miliony wpłynęło, tylko jakoś nie dodaje, że do stycznia. W przy, już w tym roku, w dwa tysiące trzecim, wpłynęło znowu jakieś milion ton. Pytamy, kiedy my to uprzątniemy. Te dopłaty, które się nam obiecuje, to nie są dopłaty dla nas. To społeczeństwo musi o tym wiedzieć. To musi wybrzmieć. Te dopłaty są po to, żeby wypchnąć to ukraińskie zboże, które zalało nas, nasz rynek. Polski podatnik dzisiaj płaci za to, za niekompetenc-, na, za niekompetencję, za niemyślenie do przodu. Zawalono nasz rynek ukraińskim zbożem. Porozumienia były całkiem inne. Miało to iść korytarzem. Jaki korytarz? Rozlało się. Dzisiaj polski podatnik musi zapłacić. Dzisiaj rano pan, pan premier Kowalczyk już mówił, że to dwa miliardy nie poradzi.
Tylko za niekompetencje. Pytamy, ile jeszcze, ile my będziemy na tym tracili. Rozumiemy, pomagajmy Ukrainie, nie jesteśmy przeciwko, ale logicznie nikt nie niszczy siebie, swojej gospodarki, pomagając innemu. W ten sposób możemy pomóc na ile? Na pół roku, na tydzień, a my musimy pomagać na dłuższy okres, ale musimy też zadbać o siebie. Pierwsze, każdy to wie, że bliższa koszula ciału. No niestety tak jest. Najpierw się robi u siebie żniwa, a potem się jedzie sąsiadowi pomóc. Sąsiad się wcale nie obrazi. Jeśli zrobimy u, inaczej, cała wieś się będzie śmiała, że jecha, jeździliśmy, robiliśmy zarobki, a swoje zgnoiliśmy. Tak się nie robi, panie ministrze. To nie po gospodarsku. My jak chcemy pomóc, my musimy być silni. Pan minister chce doprowadzić nasze, rodzi-, nasze rodzime gospodarstwo tak jak, jak tutaj ta alegoria, którą zmontowaliśmy na prędce. Panie ministrze, bujacie razem z Unią Europejską w obłokach, a bardziej przyziemnie macie o, y, oligarchów, nieważne jakich, polskich, ukraińskich, czy y, ogólnoświatowych, czy globalnych. A na końcu będzie ta następna noga, komornik. Do tego nie do, chcemy dopuścić. Mówiliśmy to już w grudniu. Cztery miesiące temu można było coś przedsięwziąć, coś zadziałać, nic. Przez cztery miesiące powiedzcie, dajcie mi, niech ktoś z tych wszystkich ludzi powie jeden przykład, że coś było zrobione. Nic. Na taki przykład jako kabaret wam powiem. Koniec, ostatnia minuta rozmów z panem ministrem dwudziestego ósmego grudnia. Mówię, panie ministrze, zróbcie, żeby rolnicy mogli szybciej silosy stawiać. Było nas pięciu przy tym, to już, już było na koniec. Pan minister mówi, powiedział to z takim, z takim nerwem, można powiedzieć, silosów jest dosyć. Bo dzisiaj się okazało, że fajnie jest, silosy by się przydały. Ludzie, gdzie my jesteśmy? My jesteśmy cały czas pół roku za późno. Dzisiaj jest tutaj dlatego to spotkanie. To, żeby to wybrzmiało, że rolnictwo polskie jest trwałe, trwałe. Przeżyliśmy różne zawirowania, ale dzisiaj musimy wiedzieć o tym, że musimy karmić społeczeństwo, polskie społeczeństwo i to nie jest wcale górnolotne. Powtarzałem już, we, już w dużo mediach o tym, jak ze trzy tygodnie temu był news. Na y, w Wielkiej Brytanii zbrakło nasion warzyw, bo każdy Brytyjczyk zdroworozsądkowy chce sobie posiać swój warzywniak. Dlaczego? A żeby mieć swoje, bo może, może braknąć, bo mają puste półki, bo nie są samowystarczalni. Czy my jako Polska nie możemy potraktować polskiego rolnictwa jako jeden wielki warzywniak?
Żebyśmy mieli swoje, gdzie my jesteśmy. Każde społeczeństwo musi zadbać o siebie, każda rodzina. To jest obowiązek, obowiązek ojca rodziny, obowiązek rządu. My gdzie jesteśmy? Ano w przepychankach politycznych i zwalenie na kogoś, żeby znaleźć kozła ofiarnego dzisiaj. Kozłem ofiarnym dzisiaj jest rząd. I ten rząd musi w końcu zrozumieć. Liczyliśmy, że Kielce, że Jasionka da, da już do zrozumienia, że to się coś zmieni. Wyciągnęliśmy rękę, na drugi dzień już jest dementi, już jest dementowane. Pan minister Kowalczyk sam, myśmy nie nalegali, to on dał termin, że wprowadzi cło do końca maja. Jeszcze mówię, panie ministrze, żeby nie było tak jak z, z tym cenami, które pan obiecywał. Nie, nie, to się da zrobić. My już od stycznia pracujemy nad tym. Co się dzisiaj okazuje? Ano, że to nie będzie łatwe, a może nie będzie wykonalne. Po co obiecywać takie głupoty? Proszę państwa, zawsze jest o wiele lepsza goła prawda, nawet która jest brutalna, nieprzyjemna, niż obiecanki. Bo jak się komuś dach pali, to się go budzi w nocy, uciekaj z domu. A my co robimy? A my mówimy śpi, śpi i będzie dobrze. Idziemy na zderzenie z górą lodową, górą zboża w żniwa. Zbito nam ceny ukraińskim zbożem, zbito nam ceny do cen, które są już dumpingowe. Po tych cenach nie da się przy tych kosztach produkcji produkować i utrzymać rodziny. Mówi się, że, że ceny spadły wszystkiego. Proszę państwa, mówi się, że chleb nie staniał dlatego, bo energia podrożała, bo paliwo podrożała, robocizna podrożała. A co my mamy powiedzieć, jak nam produkt staniał trzydzieści do pięćdziesięciu procent? Czy my na paliwie nie jeździmy? Czy my nie mamy kosztów utrzymania, podatków, kosztów energii? Przecież to jest urągające mówienie dzisiaj o tym, że komuś rosną koszty, a nam spadły. Dzisiaj dochodzi do tego, że Ukraina kupuje taniej nawozy niż my, mając rodzime, y, rodzime y, firmy, które produkują, zakłady azotowe. Tak nie może być. I my, jeśli mamy się ścigać w tym wyścigu szczurów, które nam urządzają, to musimy na, przynajmniej na równych warunkach, bo to już nie można inaczej określić. Pan premier mówi, że rolnicy muszą też wiedzieć o tym, że jest gospodarka rynkowa. Zgoda, tylko jak gospodarka rynkowa, to albo niech Ukraina nie produkuje G M O, albo my, we, my weźmy G M O. Jeśli my mamy ograniczone ilość substancji y, aktywnych, które możemy stosować, zgoda, to niech i Ukraina nie stosuje Albo w drugą stronę. My nie możemy produkować po kosztach azjatyckich, znaczy sprzedawać po, po cenach azjatyckich, a produkować po, ce, po cenach europejskich. Dzisiaj Zielony Ład w tym momencie wprowadzony to jest dobijanie polskiego rolnika. Zobaczycie, przekonacie się, że dopłat nie weźmiemy tyle, co się nam obiecuje. Te dopłaty to jest dzisiaj jałmużna. Dopłata kiedy parę lat temu wystarczała na wszystkie nawozy na hektar pola. Dzisiaj co my za to kupimy? Druga sprawa, proszę Państwa, y, oligarchowie ukraińscy pracują na kredycie y, takim, jak jest w Europie Zachodniej, dwa do trzech procent. My dzisiaj pracujemy na dziesięciu, dwunastu albo i więcej procentowym kredycie trudnym do otrzymania. Kto to spłaci? Dzisiaj nasz dochód, nasz zysk z hektara to nie jest dziesięć procent. Na to się nie godzimy. Proszę Państwa, nie możemy stać niemo, nic się nie odzywać. Dlatego dzisiaj jest, tu jesteśmy. Dobrze, że jest nas dużo. Dobrze, że pójdzie taki przekaz, bo dzisiaj nasza racja stanu i tu się nie możemy wstydzić, że jesteśmy nieudacznikami. Jeszcze raz powtarzam, można by było powiedzieć, jakby to była mała grupka. Dzisiaj jesteśmy my. Jest zachodniopomorskie, z którymi rolnikami się solidaryzujemy, ale jest Rumunia, Bułgaria, Węgry, Słowacja. Czy oni są też nieudacznikami? Czy oni też nie, nie umieją gospodarować? Tak jak się idzie przekaz? Problem jest ten sam. Za dwa, trzy miesiące zobaczycie, będą protesty w Niemczech, bo do nich to dojdzie. Doszło już do... Ja tu bym poprosił jeszcze kolegę, kolegę z Poznańskiego, z Wielkopolski, bo oni już mają ten sam problem. Ten problem rozlewa się, tylko są rolnicy odważni i mniej odważni. Wy tu stojący jesteście tymi odważnymi, którzy się nie wstydzą tego mówić, to, to powiedzieć, przesłać przekaz. Resztę jakoś się, zapraszam, reszta widzimy, że jeszcze śpi. Myśli, że może ktoś za nich załatwi, może wy załatwicie, może będziecie jeździli ciągnikami, a reszta będzie siedziała w ciepłym domu. To też musi dzisiaj wybrzmieć, że proszę Państwa, rolnictwo jest jedno, małe, duże, najważniejsze, żeby było dobre. Po co było obiecywać yy, cały czas przy każdych wyborach Że rolnictwo rodzinne, tradycyjne jest trwałym elementem na horyzoncie polskiej wsi. Jak dzisiaj się zderzamy z rolnictwem przemysłowym, tak miało nie być. Jeśli tak ma być, to mu niech nam rządzący mówią to w twarz, że połowa czy dwie trzecie rolników ma zrezygnować. Niech pan minister powie w twarz tym młodym ludziom, co tu są. Tym ludziom, którzy wzięli premię młodego rolnika, zostali, żeby uprawiać. Co jest warta, panie ministrze, ziemia bez ludzi? Gdzie my jesteśmy? Tak nie można. Mówi się, że to fajnie, że tego zboża nie. Powiedzcie prawdę tym ludziom, co oni mają stać się dzisiaj, przekształcić kierowcami ciężarówek, które będą woziły ukraińskie zboże z granicy do portu? Co my mamy zrobić? Tylko agroturystykę? Krzakoterapię będziemy tylko uprawiać? Proszę państwa, nie tak miało być. Nie tak miało być. Albo się coś obiecuje, albo nie. Jeśli się obiecuje, to się dotrzymuje, a jak nie, to panie ministrze, mowa jest srebrem, milczenie złotem. I to pan powinien mieć ten przekaz cały czas. Proszę państwa, mamy dzisiaj hasło. Hasło: premierze, ministrze, prawda was wyzwoli. Gorzka prawda jest więcej warta niż przekaz wiecznych obiecanek. Prosiliśmy, ujawnijcie, kto sprowadza, gdzie sprowadza, kto jest przetwórcą. To nam się należy, bo społeczeństwu to jest potrzebne. Po, po co było opowiadać, pro, budować program od pola do stołu, jak dzisiaj to legło w gruzach. Dzisiaj mamy, jemy, nie wiemy co i skąd. Dzisiaj ukraińskie zboże w przemysłowy sposób produkowane bez żadnych ograniczeń, w pełnym liberalizmie wchodzi do Polski i jest też od pola do stołu. Można by było powiedzieć, powiem bardzo brutalnie i, i to nieprzyjemnie, ale taka jest rzeczywistość, że dzisiaj nadeszła chwila na mąkę spod Czarnobyla. Tak miało nie być. Tak ma nie być, panie ministrze, nie godzimy się na to. Proszę kolega, może potem będziemy mówili dalej. Powiedz, jesteś z Wielkopolski, że też tam u was jest to samo.
Wczoraj byłem, miałem przyjemność być też na strajkach w Szczecinie i chciałem zauważyć jedną rzecz, że zachodniopomorskie umie się zjednoczyć, umie pokazać swoje niezadowolenie. Wschód Polski, południowy wschód też potrafi, ale pytam się, gdzie jest reszta kraju? Dlaczego tylko dwa województwa potrafią wyjść na ulicę? A problem jest wszędzie. Ja jestem z zachodu Wielkopolski i u nas też praktycznie już nie idzie sprzedać zboża. Mamy to, do, mamy praktycznie dokładną, mamy Mamy dokładnie praktycznie tą samą sytuację, co, co wy już mieliście wcześniej. To się rozlało po Polsce i gdzieś tam staraliśmy się też nagłaśniać temat już w czerwcu w zeszłym roku, to jeszcze niektórzy mówili, a bo do nas nie dojdzie, nas to nie będzie dotyczyć, ale dokładnie mamy ten sam problem. Tylko się dziwię, dlaczego jeszcze rolnicy tego nie widzą. Czy czekają na to, aż będą te zboże, które mają teraz w magazynach, będą musieli wypchnąć z, z, ze swoich magazynów gdzieś w krzaki, dopiero wtedy wyjdą na ulicę? Bo nie wiem, co się musi jeszcze stać.
A kolega do mnie dzwoni, słuchaj, co wy tam robicie? Zboże jeszcze gorzej płynie jak do tej pory. Medyce wagony zasuwają jeden po drugim, nikt ich nie kontroluje. A oni nas uświadamiają, że będą kontrole fitosanitarne, weterynaryjne i tak dalej, i tak dalej. To jest jakiś absurd. To, co oni do tej pory robią. Jeszcze raz apeluję do wszystkich rolników poprzez media. Zorganizujmy się, przyjdźmy razem, żeby nas było więcej i była w nas siła. Wtedy nas się każdy boi. Nie jak byliśmy na Jasionce, było nas parę osób i chcieli nas zaraz skuć i wyprowadzić. Nie daliśmy się, postawiliśmy się, okazało, że mały człowiek też dużo potrafi. Niestety musimy się przeciwstawić temu systemowi, który ma dzisiaj miejsce. Oni mówią, że jest prawnie wszystko dobrze ustawione, że my damy, nie mamy racji. Niestety jest bardzo źle i do tej pory będzie jeszcze gorzej. To moim zdaniem. Dziękuję ślicznie. Nie będę powielał tego, co mój przedmówca, bo wiadomo, chodzi nam głównie o ten sam cel. O import zboże i udrożnienie tych granic, żeby to wszystko od nas wypłynęło. Dziękuję ślicznie Państwu i życzę wesołych, pogodnych świąt.
W międzyczasie większość z Was pewnie była z nami na przejściach granicznych czy w Chełmie. My jako czy zarząd, czy Stowarzyszenie Oszukana Wieś byliśmy zapraszani już kilkukrotnie do Warszawy. I co? Na początku była mowa, nie da się, nic nie możemy. Teraz ostatnio się okazało, że już coś byśmy mogli, ale to chyba tylko było dla nas.
Ja tam nie widziałem okrągłego stołu, tam były kanty, już przy samym stole były kanty, gdzie tam było koło? Druga rzecz, ja tu czegoś nie rozumiem. Mój syn zaczął wypełniać wniosek. Swój, mój. I tam w tym wniosku jest, że trzeba sfotografować obornik, trzeba sfotografować gnojowicę, trzeba sfotografować wszystko, słomę jak się rozrzuci, czy przeorze, czy striptilem posieje, a to kurwa wjeżdża tyle zboża przez wschodnie granice i to nic nie ma? Nie ma, nie ma, nie ma żadnych, co, nie ma aparatu, nie ma żadnych urządzeń. Człowiek wsiada do ciężarówki z domu, jedzie do portu, jedzie na zachodnią stronę, jedzie po całej Europie. Można prześledzić każdy ruch samochodu, gdzie stoi, gdzie pięć minut postoju już ma. A to wjeżdża parę pociągów w ciągu doby i nic nie ma? Jak to jest? Panie ministrze, pan nie jest polskim ministrem, pan jest ministrem wschodniej Ukrainy.
Wschodniej Ukrainy, nie zachodniej Ukrainy, tylko wschodniej Ukrainy, w waszej rządowej telewizji, bo to jest nie nasza, to nie jest polska telewizja, rządowa telewizja. W Teleexpressie oglądam, że bieda na Ukrainie jest, dlatego że wchodzi polskie, nie, przepraszam, inaczej, nie wchodzi polskie zboże, dlatego że trzeba na tą biedę Polakom podziałać, kupić przysłowiowe torebkę mąki, dać do koszyczka, żeby pojechała z darami na Ukrainę. I w rządowej telewizji pokazujecie wy to, że tam stoi kolejka ludzi w zniszczonym, te, w zniszczonym